Przecież dzisiaj jest weekend.
Rozjaśnij myśli z kawą ziarnistą Tchibo Exclusive.
Kupuj taniej w Media Expert, a do tego multirabaty. Im więcej, tym taniej. Drugi produkt w promocji 30% taniej lub trzeci 55% lub czwarty 80% lub piąty aż 99% taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
7:40, najważniejsza polityczna rozmowa poranka, czyli Graffiti. Marcin Fijołek, witam Państwa serdecznie, a w studiu witam europosła Prawa i Sprawiedliwości, lidera Partii Republikańskiej Adama Bielana. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Był pan przez lata sztabowcem w wielu kampaniach wyborczych. Czy dziś, na 4 miesiące przed wyborami, pana zdaniem PiS nie potrzebuje swoistego resetu w kampanii?
W każdej kampanii wyborczej, również tych zwycięskich, następują rozmaite mini kryzysy, rozmaite dołki.
Teraz mamy taki moment w kampanii PiS-u?
Nie ma kampanii, w której coś takiego się nie wydarzy, szczególnie że kampanie w Polsce się bardzo wydłużyły, trwają wiele miesięcy. Niewątpliwie marsz 4 czerwca dodał bardzo dużo entuzjazmu, wiary w zwycięstwo zwolennikom Platformy Obywatelskiej. Był z punktu widzenia frekwencyjnego i takiego organizacyjnego pewnym sukcesem Tuska i Platformy, ale ja jestem przekonany, że to było pyrrusowe zwycięstwo Donalda Tuska, dlatego że odbyło się przede wszystkim kosztem innych ugrupowań opozycyjnych.
Za chwilę do tego wrócimy, ale powiedział pan ważną rzecz. Mini kryzys, dołek. To jest ten moment, w którym możemy nazwać rzecz po imieniu Prawo i Sprawiedliwość. Kampania Prawa i Sprawiedliwości jest w tym małym kryzysie?
Ja powiedziałem, że w każdej kampanii takie mini kryzysy się znajdują.
Dlatego pytam, czy teraz to jest ten moment.
Nie przesadzajmy, to jest kilka dni, kiedy rzeczywiście Platforma uzyskała inicjatywę. Mieliśmy też czas długiego weekendu, kiedy wielu Polaków zajmowało się przede wszystkim rodzinami, grillowaniem ze znajomymi. Mniej zainteresowani byli polityką, stąd pewnie te niewielkie przesunięcia w sondażach, ale do wyborów zostało ponad 4 miesiące. Jestem przekonany, że o wyniku tych wyborów zdecyduje finisz, czyli kampania jesienią. I jestem przekonany, że Polacy nie powierzą na 4 lata władzy Donaldowi Tuskowi, więc ja podchodzę do tego bardzo spokojnie.
Rozmawialiśmy 3 miesiące temu, mówił pan wtedy w połowie marca, że musi być czwórka z przodu, jeśli chodzi o notowania Prawa i Sprawiedliwości, żeby w ogóle myśleć o samodzielnych rządach o trzeciej kadencji. No i po tych 3 miesiącach sondaże nie drgnęły, nie pomogło ani 800+, ani programowy UL, a według wielu komentatorów no, przekaz kampanijny jest dosyć sztampowy, dosyć taki wypruty z emocji.
Chyba wszyscy zdajemy sobie sprawę, że my kampanią z roku 2015 nie wygramy wyborów w roku 2023.
Chociaż uważam, że propozycje zgłoszone w ramach programowego ULU były bardzo ważne, cenne i przyniosą nam efekty jesienią. Ale pamiętajmy, że te wybory to jest bardzo długi marsz. Po drugie, jestem przekonany, że gdyby dzisiaj odbyły się wybory, nie mówię w tej chwili o bieżących sondażach, to ta czwórka z przodu by była. Rzecz w tym, że to nie może być 40%, bo to może być zbyt mało. Rozmawialiśmy przed wejściem na antenę o rozmaitych scenariuszach powyborczych, żeby mieć samodzielną większość, a bez samodzielnej większości taką większość w parlamencie będzie komukolwiek bardzo trudno zbudować bez samodzielnej większości Zjednoczonej Prawicy, więc to nie może być tylko czwórka z przodu, to powinno być 43-44%.
A czy pana
Ale tyle zdobyliśmy w 2019 roku i to jest wynik absolutnie możliwy.
zdaniem z pana rozmów codziennych, bieżących kontaktów Jarosław Kaczyński dostrzegł ten mini kryzys? Będę się upierał, że jednak to chyba jest dobre określenie na ten stan, w którym dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość znalazło się w kampanii.
Ja myślę, że Jarosław Kaczyński ma tę zaletę, ma wiele zalet, ale ma tę zaletę, mówię też jako osoba, która z nim wielokrotnie współpracowała w kampaniach wyborczych, że nie panikuje, nie histeryzuje, nie poddaje się rozmaitym wpływom twitterowym.
A rozmawiał pan z nim jakoś ostatnio o tym?
Rozmawialiśmy dość długo w piątek, między innymi o kampanii wyborczej i on podchodzi do tego bardzo spokojnie, więc na pewno nie będzie podejmować, jak sądzę, decyzji pod wpływem jednego czy drugiego sondażu, chociaż oczywiście już mniej więcej wiemy, jak będą wyglądały linie podziału w tej kampanii wyborczej, jak będą wyglądały linie podziału na scenie politycznej. Widać wyraźnie, że dochodzi do olbrzymiej polaryzacji, że mniejsze partie opozycyjne zostały w wyniku marszu 4 czerwca całkowicie zmarginalizowane i naszym głównym przeciwnikiem jest Tusk.
Olbrzym się obudził, powiedział Donald Tusk, zapowiedział kolejne marsze, najbliższy za kilka dni w Poznaniu, marsze, wiece, pikiety. To ma pokazać, że tak naprawdę idzie wielka zmiana, że ten wiatr zmian jest wyczuwalny, a Donald Tusk na konferencjach już nie mówi, co będzie, jeśli wygramy, tylko mówi za 3 miesiące, za 4 miesiące ci ludzie oddają władzę i to już się dzieje.
Z punktu widzenia samego Tuska, Platformy Obywatelskiej, to jest taktyka słuszna. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, w jakim stanie była Platforma 2 lata temu, kiedy ona obejmowała władzę, kiedy pojawiły się pierwsze sondaże, gdzie poparcie dla Platformy było jednocyfrowe, pamiętamy 9% w jednym z sondaży, no to dzisiaj te notowania na poziomie plus minus 30% są olbrzymim sukcesem, jego osobistym. Ale powtarzam, jestem przekonany, że to będzie pyrrusowe zwycięstwo Tuska, bo odbywa się kosztem innych partii opozycyjnych i jestem przekonany, że gdy dojdzie do takiego bardzo jasnego wyboru Polska Tuska, Polska z lat 2007-2014, wszystkie błędy, cały bagaż tych błędów, które się z tym wiążą versus to, co dzieje się pod rządami Zjednoczonej Prawicy, to mimo tego, że bardzo wielu naszych wyborców z 2019-2015 roku patrzy czasem krytycznie na to, co robimy, jestem przekonany, że po raz kolejny nam zaufają.
Dlaczego? Co zrobicie, panie pośle, jako obóz polityczny, obóz rządzący z Komisją do Spraw Rosyjskich Wpływów? Wiemy, że prezydent Andrzej Duda złożył nowelizację ustawy, która miałaby, no, mówiąc kolokwialnie, wybić zęby tej komisji i trochę wyprostować wątpliwości, kontrowersje wokół niej. Powołacie ją do życia?
Myślę, że tak.
Sądzę, że parlament powinien podjąć pracę nad projektem prezydenckim i mam nadzieję, że to się wydarzy już na najbliższym posiedzeniu Sejmu, które zaczyna się w środę.
Czyli równolegle, tak? Powołanie komisji, wybór członków i praca nad nowelą pana prezydenta.
Tak sądzę, to jest moje osobiste zdanie, ale
A w piątek nie było o tym rozmowy z prezesem?
rozmawialiśmy między innymi też o tym, ale no, ostateczne decyzje będą zapadały jak zwykle w związku z takimi pracami parlamentarnymi w przeddzień posiedzenia Sejmu. Ono się zaczyna w środę.
Ale na pewno wybadał pan i wyczuł pan nastrój prezesa, czy ocenę prezesa, jeśli chodzi o to, co zrobić z projektem pana prezydenta.
Jesteśmy otwarci na zmiany, które pan prezydent zaproponował. To nie znaczy pewnie, że ten projekt będzie w 100% przyjęty w tej formie. Ja jestem przede wszystkim wdzięczny panu prezydentowi za to, że podpisał ustawę mimo olbrzymiej presji ze strony opozycji, żeby tego nie robił. Więc mam nadzieję, że przyjęcie tej ustawy będzie sprawne i powołanie komisji będzie sprawne, bo wiemy, że czasu do tego terminu, który wcześniej Sejm sobie wyznaczył 17 września, symbolicznej daty, kiedy ma być opublikowany raport, zostało niewiele.
Teraz dopytam, ale rozumiem, że scenariusz bazowy na ten tydzień jest taki, że komisja jest powoływana, wybór członków następuje w Sejmie, a równolegle jest też procedowany projekt pana prezydenta.
Nie wiem, jak to będzie wyglądało w praktyce, nie jestem posłem na Sejm, ale wydaje mi się, że nie należy zwlekać z powołaniem komisji, bo ona musi być jak najszybciej ukonstytuowana.
A słyszał pan o jakichś nazwiskach, jeśli chodzi o skład takiej komisji?
Ja nie rozmawiałem o żadnych nazwiskach. Myślę, że to będą w dużej większości eksperci zajmujący się polityką wschodnią, polityką zagraniczną.
No dobrze. Czyli nie posłowie.
No, bycie ekspertem, bycie posłem się nie wyklucza, ale nie sądzę, żeby to byli
Ale wyklucza to projekt pana prezydenta, by posłowie mogli zasiadać.
parlamentarzyści z pierwszego frontu.
Ale wracając do samej komisji, nie uważa pan, że do 17 września jest na tyle mało czasu, że stwierdzenie jakichkolwiek wniosków o rosyjskich wpływach to jest naprawdę, naprawdę daleko idące polityczne nadużycie, taki chwyt poniżej pasa.
Takie komisje w innych parlamentach, choćby we Francji, pracowały dość szybko i ja jestem przekonany, że jeżeli członkowie tej komisji założą, że nie będą mieć w tym roku wakacji, nie będą mieć urlopu, a przynajmniej nie będą mieć tego urlopu w lipcu i w sierpniu, to to jest wykonalne.
W 2 miesiące taki raport, który stwierdzałby jednoznacznie o rosyjskich wpływach.
No, 3 miesiące, 3 miesiące.
Niech będzie 3.
Tak, dlatego że w dużej mierze dokumenty są znane. Tu jest konieczność skonfrontowania tych dokumentów z autorami tych decyzji.
I wydania politycznego wyroku.
Każdy wyrok w tej sprawie będzie uznany przez część partii politycznej za polityczny, jeżeli będzie niekorzystny dla ich członków. Natomiast fakty dotyczące uzależnienia Polski jeszcze większego od dostaw surowców energetycznych z Rosji pod rządami Platformy i PSL-u są oczywiste.
Tylko, panie pośle, te wpływy rosyjskie w ustawie nie są zdefiniowane, bo są bardzo ulotne, płynną definicją, można powiedzieć. I zastanawiam się, czy kiedyś ktoś nie może uznać na przykład pana za któryś z głosowań w Parlamencie Europejskim, że pan jest pod rosyjskimi wpływami, bo tak uzna komisja, da pieczątkę, że nie może pan funkcjonować w życiu publicznym.
Możemy to oczywiście zawsze sprowadzić do absurdu, natomiast fakty są takie, że w roku 2009 i 2010 negocjowano szalenie ważny dla przyszłości Polski kontrakt energetyczny z Gazpromem i rząd Tuska po wizycie w Moskwie jego przedstawicieli przyjął propozycję, żeby ten kontrakt obowiązywał na bardzo niekorzystnych dla Polski warunkach aż do roku 2037.
Ale jeśli są jakieś zarzuty, to powinny być służby, powinna być prokuratura, a nie polityczna komisja, która wyznaczy, pan jest winny i pan nie może być premierem, ministrem i...
I gdyby Komisja Europejska... Ale właśnie po to powstają rozmaite komisje, od komisji śledczej w sprawie Rywina w 2003 roku, żeby pokazać odpowiedzialność polityczną w tych miejscach.
To powołajcie śledczą komisję umocowaną w polskim porządku prawnym, a nie nową komisję, która tak naprawdę może wskazać palcem jednego czy drugiego polityka i pozbawić go prawa tak naprawdę do funkcjonowania w życiu publicznym.
W dużej mierze w tym kierunku idą propozycje pana prezydenta. Będziemy się nad nimi zastanawiać w Sejmie w tym tygodniu. Natomiast tu jest bardzo ważne, żeby opinia publiczna poznała fakty przed decyzją, która zaważy na losach Polski nie na najbliższe 4 lata, ale jestem przekonany na dekadę. Jeżeli wróciłby Tusk ze swoją prorosyjską polityką uzależniania Polski od surowców energetycznych z Rosji, rozbrajania naszego kraju, to biorąc pod uwagę agresję Putina na Ukrainie, byłoby to fatalne rozwiązanie dla naszego kraju.
A wie pan, co sam Tusk mówi i co mówią politycy Platformy, że tak naprawdę to trzeba prześwietlić premiera Mateusza Morawieckiego, który jako prezes banku BZWBK funkcjonował przy okazji próby przejęcia przez Wiaczesława Kantera Azotów.
Mateusz Morawiecki ani prezes jakiegokolwiek innego banku nie mieli na to żadnego wpływu. Sam Tusk, mówiąc o tym, przyznaje, że był otwarty na sprzedaż azotów Rosjanom. No przecież, ale czy pan, panie rektorze, czy pan sobie przypomina, żeby podczas 7 lat naszych rządów wystawiono taką spółkę na sprzedaż i żeby, tak jak w przypadku Lotosu, polski premier mówił, mogą to kupić Rosjanie, nie ma ku temu żadnych przeszkód.
No, zablokował tę sprzedaż jako rząd, jako pan minister Budzanowski wtedy. Nie, ale część aktywów Lotosu poszła w ręce Saudi Aramco.
Ale to była polityka Tuska i Grada. Nie zapominajmy o Aleksandrze Gradzie, jego bardzo ważnym pomocniku w tych wszystkich projektach, którzy wystawiali te spółki na sprzedaż i którzy byli gotowi, zdaniem choćby Aleksandra Kwaśniewskiego, wiemy to z jego rozmów z tymi biznesmenami, którzy się wokół niego kręcili, to też wątek, który warto zbadać, byli gotowi sprzedać to Rosjanom.
Ja tylko zastanawiam się, panie pośle, czy te decyzje i oceny nie powinny należeć do wyborców, a nie do politycznej komisji, która wskazałaby na 10 lat pozbawiamy pana prawa tak naprawdę do bycia ministrem, premierem, radnym, posłem.
I one będą. To jest kwestia zapisów ustawy. Powtarzam, będziemy nad tym pracować.
Ta ustawa teraz obowiązuje, więc mówię na porządku prawnym, który działa.
Jak pan wie, w projekcie prezydenckim jest wykreślenie tych 10 lat.
To prawda.
Zawsze na koniec dnia to będzie decyzja wyborców. Przecież ta komisja nawet w tym pierwotnym projekcie nie pozbawia możliwości kandydowania do Sejmu i do Senatu.
No nie, ale jak już się wybierze, to nie może pan zostać wtedy ministrem, jeśli to pana Bielana uznają za pod wpływem rosyjskim.
Ja nie wierzę w scenariusz, w którym Polacy, większość Polaków decyduje że to Tusk ma być premierem. Mam nadzieję, że tak się nigdy nie stanie.
Ale mają do tego prawo, no tak jak mają.
I on premierem nie zostanie, więc to jest scenariusz całkowicie niemożliwy. To Polacy zdecydują, komu powierzyć rządy. Ważne, żeby głosując pewnie w połowie października mieli pełną wiedzę, jakie opcje są na stole.
Chciałem zapytać jeszcze o dzisiejsze konsultacje, które zainaugurował, czy chce zainaugurować Szymon Hołownia w ramach projektu Przyszłość Plus. Szymon Hołownia zaprosił do takiej konsultacji o przyszłości polskiej edukacji także przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji. Dostało się Hołowni za to od Donalda Tuska, który napisał: z PiS-em konsultować to możemy warunki ich kapitulacji, a o przyszłości to rozmawiać będziemy w gronie patriotów. Jak pan odbiera ten spór i czy PiS będzie uczestniczyło w tych konsultacjach?
Po pierwsze, to pokazuje, co by Polskę czekało, gdyby większość rządową mieli tworzyć Tusk, Hołownia, Kosiniak-Kamysz. Oni nie są w stanie zgodzić się co do tego, jakie spotkania można organizować, a co dopiero jak rządzić Polską. To by był koszmarny scenariusz pokłóconej wewnętrznie koalicji.
Ale wy też się kłócicie w koalicji.
No
Ziobryści, przedstawiciele premiera, republikanie.
ale proszę właśnie zobaczyć, no akurat republikanie się specjalnie kłócą, ale proszę zobaczyć, jaka jest skala tych sporów. Oni nie są w stanie zgodzić się do podstawowych rzeczy, już nie mówię o programie, co łączy Giertycha i Zandberga na przykład. W jakiej sprawie oni mieliby głosować wspólnie, poza tym, że chcieliby odsunąć od władzy obóz Zjednoczonej Prawicy. Oprócz tego ten rząd natychmiast by zaczął wojnę z urzędującym co najmniej przez kolejne 2 lata prezydentem Andrzejem Dudą. I to w czasie, kiedy mamy największy konflikt zbrojny od czasów II wojny światowej za naszą wschodnią granicą.
To po co Szymonowi Hołowni takie konsultacje pana zdaniem?
Myślę, że to jest wynik fatalnej pozycji, w której znalazł się pan Hołownia i pan Kosiniak-Kamysz po marszu 4 czerwca, kiedy nie byli w stanie nawet zabrać głosu. Później były...
Nie dopchali się, mówi, tak był taki tłum.
No to też jest symboliczne, nie dopchali się, jakoś Tusk się dopchał i jego pomocnicy się dopchali, natomiast oni się nie dopchali. To była całkowita marginalizacja polityków, tych polityków na marszu Platformy. Oni znaleźli się w bardzo trudnej sytuacji. Ten walec polaryzacji po nich właśnie przejeżdża jeszcze do wyborów przez 3 miesiące. Będzie dużo gorzej we wrześniu i w październiku i starają się w jakiś sposób zwrócić na siebie uwagę.
Spadną pod próg? Ostatnie pytanie, panie pośle, chciałem zapytać, czy patrzy pan z niepokojem na wynik kontroli, jaką unijny urząd OLAF wszczął tak naprawdę w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju?
Wręcz przeciwnie, cieszę się, że taka kontrola ma miejsce. To jest już kolejna kontrola po kontroli CBA, bo kierownictwo NCBR-u poprosiło o kontrolę CBA, NIK-u, Ministerstwa Funduszy i Rozwoju.
NIK-u, prokuratury, teraz OLAF.
Wcześniej były kontrole wewnętrzne. Jestem przekonany, że te kontrole też wykażą, że wszystkie mechanizmy, dzięki którym żadna złotówka nie trafiła do firm przez media określanych jako podejrzane, że te mechanizmy zadziałały.
Nie było firm słupów, nie było całego tego...
Ależ były w NCBR-ze. Ja wielokrotnie mówiłem o firmie Tekra, firmie powiązanej z byłym politykiem Porozumienia Jarosława Gowina, który za rządów Jarosława Gowina jako ministra nauki dostał 10 milionów złotych de facto na kryptowaluty. Po kontroli NCBR-u przeprowadzonej w ubiegłym roku okazało się, że ten projekt jest całkowicie papierowy.
Ale wszystko jedno, którą firmę, nie ma wniosków CBA, prokuratury, zarzutów w tej sprawie.
Nie ma żadnych zarzutów w tej sprawie, w tych sprawach.
W tej sprawie jest doniesienie o popełnieniu przestępstwa, jest wypowiedziana umowa, zażądanie zwrotu środków, a osoba, która ten proceder organizowała, została później złapana na wymuszaniu rozbójniczym zwrotu długów i trafiła w ogóle do aresztu. Media o tym jakoś nie mówią, więc tam działo się bardzo wiele nieprawidłowości. Na szczęście mechanizmy
Krótko na koniec. Wraca pan do